Halo, witam. Nagrywam to drugi raz, więc sorki, widzicie, po prawej stronie jest nagrany mój pierwszy raz. Więc tak. Ogólnie nagrywam edita, bo kurde. Na początku mojego kanału był taki, no jak robię sobie edit mapkę tak po prostu i po prostu postanowiłem zobaczyć, jak te moje edity się zmieniły. I tak, link do tamtego odcineczka macie w opisie. Możecie łapkę w górę zostawić na start, tak jakby, bo ja to nagrywam drugi raz. Ale no, łapkę w górę zostawcie. Subika. I tak, ogólnie to będzie też taki odcinek pogadankowy trochę. Będę mówił, co się będzie działo na kanale, jakaś tam nutka pewnie sobie leci w tle. I tak, pierwszą wiadomością będzie to, że mam Instagrama, co nie? I tam czasami będę wrzucał info o live'ach, więc możecie wbić tam sobie na Instagrama mojego, którego macie w opisie, tam na relacji będę wrzucał, na przykład jest live, co nie? Wy wchodzicie sobie na Instagrama i to widzicie. Oczywiście oddaję tam followki, więc możecie coś tam zostawić. Tak, następną wiadomością jest to, że założyłem sobie TikToka. Tak, założyłem sobie TikToka. Tam już mam kilka filmów, mam ogólnie 100 followów, tam 114 dokładnie, czasami tam wrzucam filmy, więc na przykład jak mi wyślecie gifta, ostatnio dostałem takiego gifta na live, to po prostu nagrałem sobie tam TikToka, że dostałem tego gifta. Mogę was zapromować, jak nie macie TikToka, to nie. No i nagrywam tam sobie filmy, tak po prostu TikTok to TikTok. Są tam, będę tam nagrywał tylko filmy z Fortnite'a, bo kiedyś też nagrywałem inne odcinki, ale to mniejsza. Tak, może takie trochę ważniejsze info to teraz info o live'ach. Live'ów. Wiecie, live'y to są taki spontan,
To wielki spontan.
więc nie wiem, kiedy je mam
You had you could you do.
zrobić, jak mogę, to robię, więc po prostu musicie być czujni, zostawić suba z dzwonem.
I wtedy będziecie wiedzieli, kiedy jest live, bo będą powiadomienia. Na live'ach oczywiście możecie ze mną zagrać, mam też tam alerty z donate'ów. No i ogólnie taka sprawa. O czym jeszcze mogę z wami pogadać? Nie wiem. Jesteśmy tak, no może nie w połowie, trochę dalej. Ale jak ktoś jest, to niech napisze w komentarzu Kapito Cox, znaczy jak ogląda, co nie? I wtedy przypnę wam serduszko, będę wiedział, że oglądacie moje filmy. No i tyle. To będzie takie upewnienie, że jesteście prawdziwymi widzami. Co to jest? Nie wiem.
Oh, what? Controller player! That is a controller player! I knew it!
Co? Fuck? Gdzie się zrespię? Jakiego? Mi dał lasera, ty. Halo? Naprawcie to, epic. Okej, tak, to... No, napiszcie w komentarzu Kapito Cox. Zbagowałem się, sorki. Nie mam już o czym z wami gadać. Nie, tu był bot. <laughs> No i się zaciąłem. Podgłośnię teraz nutkę w tle, bo się zaciąłem. Albo to wytnę po prostu. I w ogóle jak będzie tutaj 15 łap... Nie no, 15 to dużo. Choć możecie wbić. Jak będzie tutaj 15 łapek, to wrzucam filmik z mojego konta. Dowiecie się, ile skinów mam, ile wydałem na to konto, bo mam inne jeszcze. Z którego też zresztą mogę zrobić przegląd, tylko jest na PS4. I możecie napisać w komentarzu, jaką inną grę chcecie. Do wyboru mamy kilka gier, na przykład takich jak Among Us, co pewnie dużo osób będzie chciało, nie, bo nie dużo, ale ktoś będzie chciał na pewno. Co ja mam tu zrobić? A to jest... Nie, to nie to, to jest, nie wiem. Mamy Overwatcha, z którego już dwa odcinki były. Mamy Minecrafta. Z Minecrafta na pewno będzie, bo będę teraz z Elonkiem grał na serwerze takim fajnym. No to Minecrafta nie musicie pisać. Rocket League jeszcze możemy, choć za tą gierką tak. No jednak nie przypadła mi do gustu, choć dla widzów zrobię wszystko.
Okej, kiedy to się skończy? Halo. Okej, przyspieszenie. Okej, to już koniec. 4. Leci w dół, co nie? Tak. Czyli z 20 zajęło mi to 15 minut, serio? Okej, tyle mi to zajęło. Tak, jak tyle odcineczek trwa, to nie ma co, ja chyba kończę. Jak wam się podobało, to łapka w górę, sub z dzwonem. No i wtedy zapraszam do następnych odcineczków. Po prostu do zobaczenia, już nie przedłużam zresztą, nie będę. <laughs> No nieważne, siema po prostu.
I'm gay.